W dniu dzisiejszym, 26 lutego, w Ozorkowie w Szkole Podstawowej nr 4 imienia Tadeusza Kościuszki odbył się Dzień Otwarty. A tegoroczna impreza wystartowała pod hasłem Zakochaj się w czwórce. I ma ona na celu pokazanie atutów, a także możliwości edukacyjnych szkoły. Dodatkowo w ramach tej właśnie imprezy towarzyszy jej drugi międzyprzedszkolny turniej o Puchar Dyrektora Szkoły Podstawowej nr 4 w Ozorkowie. I to właśnie ten turniej wzbudza największe emocje wśród przedszkolaków. I już po raz drugi biorą w nim udział wszystkie przedszkola z terenu miasta Ozorkowa, a także niepubliczne przedszkole sióstr Urszulanek z Bugaja. Piotr Banasiak, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 4 w Ozorkowie. Panie dyrektorze, kolejny raz szkoła organizuje drzwi otwarte i chciałem zapytać, czy jest coraz większe zainteresowanie, bo widzę, że dość grupa aktywna przedszkolaków dzisiaj brała udział w tych zawodach. I co roku te zawody są organizowane w ramach tych drzwi otwartych. Za chwilę nauczyciele przejdą do klas i będą też mówić, opowiadać o tym, jak szkoła funkcjonuje, co w tej szkole ewentualnie może czekać młodych ludzi. I jak pan się na to zapatruje z punktu widzenia dyrektora, czy tego typu imprezy są istotne dla szkoły i czy ewentualnie jest większe zainteresowanie tegoroczną imprezą?
Nasza impreza odbywa się, znaczy międzyprzedszkolny turniej sportowy dla dzieci przedszkoli naszych miejskich jest organizowana już po raz drugi i ona jest jakby związana z naborem dzieci przedszkolnych do klas pierwszych na przyszły rok szkolny. Co roku to organizujemy. W roku ubiegłym mieliśmy pierwszy taki turniej sportowy, ze względu na to on był połączony z obchodami stulecia szkoły. W tym roku postanowiliśmy to kontynuować. Drugi turniej został zorganizowany przez dział, przez pracowników działu promocji naszej szkoły. Zainteresowanie jest dość duże. Myślę, że w porównaniu z rokiem ubiegłym, w roku ubiegłym no, wystartowaliśmy, czyli tak naprawdę to no, nie bardzo ludzie wiedzieli, jak to będzie wyglądało, czego się można spodziewać. Natomiast w tym roku osoby, które się zgłosiły, a zgłosiły się wszystkie przedszkola z terenu naszego miasta, no dość licznie, duże grono rodziców także wzięło w tym udział, dopingując swoje pociechy. I no, myślimy, że na pewno my z naszej strony będziemy to kontynuować, tą imprezę, bo impreza jest godna kontynuacji, duże zaangażowanie dzieci, rodziców i w ogóle całego środowiska. I myślę, że doskonale wpływa to na promocję naszej placówki tutaj w środowisku i no, odbiła się, myślę, pozytywnym bardzo echem W społeczności naszego miasta.
Jest to druga edycja tego przedsięwzięcia, czyli otwartych drzwi w Szkole Podstawowej nr 4 w Ozorkowie i jest wyższa frekwencja niż w ubiegłym roku.
Sama impreza jako dni otwarte, jako dzień otwarty jest organizowana corocznie od bardzo wielu, wielu lat, ponieważ no, te działania nasze, jakby pokazanie naszej szkoły od wewnątrz, spotkanie z nauczycielami, przyszłymi nauczycielami, pokazanie naszej placówki, no jest jakby taką naszą promocją i taką jakby zachętą dla rodziców swoich pociech, po to, żeby no jakby zawierzyli nam i powierzyli swoje dzieci do dalszej edukacji. Natomiast sam turniej sportowy jest organizowany po raz drugi i myślę, że on jakby już się wtopił, a na pewno jeszcze bardziej z kolejnymi edycjami wtopi się w tą organizację tego dnia otwartego i będziemy go na pewno ten rodzaj takiej integracji sportowej, rywalizacji sportowej kontynuować dla dzieci, dla przedszkolaków.
Panie nauczycielki z działu promocji Szkoły Podstawowej nr 4 w Ozorkowie, dzisiejsza impreza właśnie jest za nami, drzwi otwarte pod hasłem Zakochaj się w czwórce. Co byście chciały dodać do tego wydarzenia, które dzisiaj mamy już za sobą?
To już druga edycja naszego międzyprzedszkolnego turnieju o puchar dyrektora naszej placówki. Zachęcamy rodziców, by wybrali naszą szkołę. Jest to szkoła kameralna z tradycjami. Dzieci są zaopiekowane, myślę, że czują się tutaj dobrze. Jest mnóstwo takich przedsięwzięć, które robimy, tak, żeby dzieciaki oprócz nauki mogły się też tutaj u nas świetnie bawić.
Gratuluję wszystkim. Miejcie nadzieję też szczęśliwych, chociaż pewnie już mocno utrudzony długi organizm.
Pani Kinga Florczak, przyszły, znaczy obecny rodzic, a przyszła mama, która przyprowadzi swoje dziecko do szkoły numer 4. No i dzisiaj mamy za sobą kolejną edycję Dni Otwartych w Szkole Podstawowej numer 4. Jak Pani w ogóle ocenia tego typu inicjatywy jako rodzic, z perspektywy rodzica? I czy w ogóle szkoła według Pani jest transparentna i czy można rzeczywiście na tych drzwiach otwartych dowiedzieć się coś więcej na temat tej szkoły i ewentualnie przyszłej edukacji Pani dzieci?
Szkoła jest bardzo transparentna, bardzo pozytywnie odbierana i z punktu widzenia rodzica uważam, że dzieci bardzo chętnie przyjdą do szkoły i nie będą się bały tego pierwszego zderzenia. Jestem bardzo za takimi inicjatywami.
Czyli z punktu widzenia rodzica jest Pani bardzo zadowolona z tego typu form, które oferuje szkoła poprzez swoje działanie. Pokazuje, że można dzieci przyjąć w warunkach normalnych, rodzice mogą dowiedzieć się, co je czeka w przyszłości i w jaki sposób będzie wyglądała ich edukacja na etapie wczesnoszkolnym.
Dokładnie tak.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Podczas Dni Otwartych w Szkole Podstawowej nr 4 zorganizowano również dla dzieci, a także rodziców lekcje pokazowe. Podczas zajęć okazał się ciekawym doświadczeniem wirtualny spacer, a uczniowie z klas starszych zorganizowali pokazową lekcję chemii.